オつアな。 magazyn publicystyczno-informacyjny na antenie Radia w Polsce i Radia Deon w Stanach Zjednoczonych. Ponad oceanami. Nasi korespondenci po dwóch stronach świata informują i analizują aktualne wydarzenia. Ponad oceanami. W każdy czwartek o 15.30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białymstoku, a o 8.30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin na 10.80 AM. Ponad oceanami. Oraz na Florydzie w Tempe, Sarasocie i Clearwater Beach na 100 3,9 FM oraz 15,20 AM. Ponad oceanami. I tak to jest, drodzy Państwo, jak zawsze co, co czwartego godzinie 15,30, ale 15,30 czasu polskiego. Witamy się z Państwem w po audycji Ponad Oceanami, bo to jest jedyna taka audycja w Radio Wnet, ale chyba też jedyna taka audycja w w całej, w całej przestrzeni, w całym eterze, gdzie niczym w pigułce opowiadamy Państwu o tym, co najważniejsze, co najciekawsze w różnych częściach świata. Jak mówi sama nazwa, wędrujemy ponad oceanami. No i też już od długiego czasu mijają miesiące. Ja teraz spoglądam przez okno. Trochę z zazdrością słuchaliśmy tutaj razem z Jankiem Lanką, który realizuje audycję często korespondencji, na przykład ze słonecznej Florydy. A teraz możemy przywitać się również z tak pięknie oblanego słońcem krakowskiego przedmieścia, placu bo w końcu i u nas wiosna, a nawet już iście letnie temperatury, ale dzisiaj nie o pogodzie. Będziemy rozmawiać, a na pewno o tym, co ważne, co ciekawe, między innymi w Chicago, na Florydzie. Pojawi się także studio Londyn. Porozmawiamy o tym, co dzieje się w Polsce i w polskiej polityce. A już teraz ja oddaję głos współgospodarzowi audycji. Przenosimy się do Stanów Zjednoczonych. Tam czeka już Sławomir Bucik. Jaśmino, dzień dobry, witaj gorąco i serdecznie. No i oczywiście także chciałbym powitać wszystkich tych, którzy są razem z nami po obu stronach oceanu, bez względu na to, czy słuchają nas właśnie tutaj, w Stanach Zjednoczonych, czy słuchają nas w Polsce. A będzie sporo informacji nie tylko ze słonecznej Florydy, ale będą także informacje polityczne, bo prezydent Joe Biden dopiero opuścił Chicago. Będziemy mówić również o tym co dzieje się chociażby z naszą paradą polską, poloniną, paradą. Za nami jedna wielka manifestacja polskości w mieście Chicago. Będzie korespondencja Pawła Kościńskiego, Jezuity i oczywiście nie zabraknie bieżących spraw ze Stanów Zjednoczonych, a zatem dzisiejsze wydanie magazynu Ponad Ocenami Możemy zaczynać. Dokładnie tak, startujemy w takim razie drodzy Państwo i teraz błyskawicznie niczym za pomocą magii, to się mówi tak, magia radia, magia radia, no właśnie ta magia też jeszcze, zanim przejdziemy do pierwszej korespondencji, ta magia dzieje się także dzięki Państwu wsparciu patronite.pl-radio.net i to wsparcie może do nas płynąć także ponad oceanem i może do nas płynąć i z Florydy, i z Chicago, i z Londynu, i z Bliskiego Wschodu, więc bardzo serdecznie zachęcamy, wszystkich tych, którzy słuchają nas gdzieś po drugiej stronie oceanu do tego, aby wspierali niezależne, e, patriotyczne radio w net. A teraz już przenosimy się, drodzy Państwo, na Florydę. Tam czeka Ewa Generalczuk. Ponad oceanem. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy magazynu Ponad Oceanami ze słonecznej i bardzo gorącej Florydy. Gubernator DeSantis zorganizował w środę konferencję prasową przed tytułem pro-palestyńskich Demonstrantów na kampusie Uniwersytetu Florydy, gdzie potępił protesty na kampusach uczelni amerykańskich, zachwalając jednocześnie system edukacji Florydy. W zeszłym tygodniu pro propalestyńscy demonstranci próbowali rozbić obóz w tym samym miejscu, z którego przemawiał na kampusie. Gubernator wyraził się dość jasno w swoim przekazie do protestujących, mówiąc, że nie mają oni prawa rekwirować własności, przejmować części Uniwersytetu, czy ścigać innych uczniów ze względu na ich pochodzenie etniczne, zapewniając jednocześnie, że obowiązujące prawo i porządek jest i będzie przestrzegane w stanie Floryda. Na konferencji prasowej przemawiał również rektor Uniwersytetu, który potwierdził zaangażowanie szkoły w prawo i porządek, jednocześnie mówiąc, że oni Uniwersytet szanują prawo do protestu. Miesiąc maj to też czas ceremonii ukończenia szkoły, które zostały niestety albo zakłócone przez protestujących, albo zupełnie odwołane w w niektórych szkołach w całych Stanach Zjednoczonych. Gubernator DeSantis powiedział, że te dyplomy są naprawdę ważną częścią życia ludzi, to ważny kamień milowy dla uczniów i ich rodzin i nie pozwoli, aby malkontenci zrujnowali ten tak ważny moment. I dodał, że rozdanie dyplomów na uczelniach floryckich odbyły się zgodnie z planem i bez żadnych problemów. Tymczasem Baron Trump, najmłodsze dziecko byłego prezydenta Donalda Trumpa, który w przyszłym tygodniu ukończy szkołę średnią i w dużej mierze trzymany jest z dala od Centrum Uwagi Politycznej, został w środę wieczorem wybrany przez Partię Republikańską Florydy na jednego z ogółu delegatów stanu na Narodową Konwencję. Stanowisko Barona Trumpa jako delegata będzie jego najważniejszą, jak dotąd, rolą polityczną. W rodzinie pełnej zaangażowanych politycznie dzieci, Baron Trump, który w marcu ukończył 18 lat, zachował znacznie więcej życia prywatnego niż jego starsi bracia Eric Trump i Donald Trump Jr. W zeszłym miesiącu baron Trump trafił na pierwsze strony gazet politycznych wraz z rozpoczęciem nowojorskiego procesu karnego jego ojca. Adwokaci byłego prezydenta argumentowali jednak że powinien on uzyskać przerwę w rozprawie, aby móc uczestniczyć w uroczystości zakończenia szkoły średniej przez syna 17 maja, na co sędzia wyraził zgodę i na koniec o tym, że Floryda jest po raz kolejny liderem. Stan został uznany za najlepsze miejsce w Ameryce pod względem edukacji władzy rodzicielskiej i gospodarki. Gospodarki. analizowana przez US News i World Report. Floryda znalazła się na szczycie wszystkich stanów z USA w kategorii edukacji i pod kategorii szkolnictwo wyższe. W szkolnictwie wyższym Floryda zajęła drugie miejsce zarówno pod względem dwuletniego wskaźnika ukończenia studiów na poziomie 63%, jak i czteroletniego wskaźnika ukończenia studiów na poziomie nieco ponad 74%. Napędzana silnym zatrudnieniem i ogólnym wzrostem gospodarczym, Floryda zajęła drugie miejsce w kraju ze złożoną roczną stopą wzrostu w ciągu trzech lat, wynoszącą blisko 5%. Przewodzi również krajowi z ponad 6% tempem wzrostu PKB. W kategorii środowisko biznesowe Floryda zajęła drugie miejsce pod względem obciążenia podatkowego i siódme pod względem wskaźnika tworzenia firm. Floryda zajęła również drugie miejsce pod względem wzrostu migracji na poziomie 1,7%. I ten wzrost chyba zdecydowanie najbardziej widać szczególnie na drogach w Tampa Bay, gdzie już za niecały miesiąc rozpocznie się sezon wakacyjny i w tym wakacyjnym właśnie już prawie nastroju mówię do usłyszenia już za tydzień dla magazynu Ponad Oceanami z bardzo gorącej słonecznej Florydy. Ewa to Radio Don Florida. Bardzo serdecznie dziękuję i e, pozdrawiam także ze Słonecznego Placu Zamkowego, a teraz drodzy Państwo z Florydy przenosimy się już prosto do Lwowa, a tam czeka Artur Żak. Ponad Oceanami Ponad Oceanami Witam Państwa serdecznie w magazynie ponad Oceanami ze Słonecznego, miasta Lwowa, miasta Semper Fidelis. Dziś w Lwowie niezmiernie ciepło, słonecznie, wiosna jak się patrzy. Niemniej jednak pomimo wiosny trwa nadal wojna, więc błyskawiczny skrót co się dzieje na froncie, 1300-kilometrowym froncie wojny ukraińsko-rosyjskiej. A mianowicie nadal rosyjskie wojska nie zajęły czas i fiaru, prowadzą na kierunku Kramatorsk. Działania oskrzydlające. Na przyczółku Oczyrytyńskim w kierunku Pokrowska także są prowadzone działania wojsk rosyjskich, nadal ukraińscy obrońcy nie pozwalają rosyjskim wojskom się przesunąć. Na odcinku Zaporowskim na kierunku Orichowego wojska rosyjskie nadal nie zajęły robotynego w całości, a na odcinku Hersońskim nadal rosyjskie wojska próbują wypchnąć ukraińskich obrońców z przyczółka. W okolicach krynek i kozaczych e, Ullechrei e, prowadzą Cały czas też działania dywersyjno-rozpoznawcze. I to tyle, jeżeli chodzi o front. Zdobycze rosyjskich nie ma za wiele. Rosyjskie wojska nie zrobiły prezent, prezentu Putinowi przed inauguracją, nie zrobiły prezentu przed 9 maja, nie zajęły nawet czasu w jaru. Niemniej jednak wojska rosyjskie nadal prowadzą ostrzały. Niemalże codziennie są wielogodzinne alarmy przeciwpowietrzne. Rosja wykorzystuje wiele środowisk wrażenia powietrznego, rakiety manewrujące drony, a także rakiety hipersoniczne. Non stop jest atakowana infrastruktura energetyczna, już ponad 70% możliwości generacji energii elektrycznej Ukraina straciła System utrzymuje się tylko praktycznie dzięki elektrowniom jądrowym i importowi energii elektrycznej od państw sojuszniczych. Niemniej jednak już wczoraj zaprowadzono ograniczenia w godzinach porannych i wieczornych dla przemysłu i biznesu. Dzisiaj zapowiedziano takowe ograniczenia także do, dla odbiorców indywidualnych. A z przyjemnych rzeczy muszę tylko powiedzieć, że 7 maja zakończyliśmy świętowanie um, świąt narodowych, polskich, polonijnych koncertem Filharmonii Lwowskiej z okazji 3 maja i z okazji Dnia Polonii i Polaków za granicą. Była przepiękna muzyka Mieczysława i Adama Sołtysów, wybitnych lwowskich, polskich kompozytorów i muzykologów, a także tablica z ich podobiznami zawisła w Lwowskiej Filharmonii. Specjalnie dla Ponad Oceanami ze Lwowa Artur Żak. Bardzo serdecznie dziękuję, to Artur Żak, prosto Zelwowa. My teraz, drodzy Państwo, ponownie usłyszymy głos współgospodarza audycji Ponad Oceanami. Włączymy się ze Sławomirem Budzikiem. Ponad Oceanami Floryda, Sławomir Budzik. Arturze, to już za chwilę też kilka informacji, jak Polacy, jak Polonia świętowała uchwalenie konstytucji 3 maja. 133. wielka, potężna parada, o której mówić będę już za chwilę, ale zacznę od prezydenta Joe Bidena, bo prezydent właśnie dopiero opuścił miasto Chicago. Zbierał tutaj pieniądze, natomiast za, można powiedzieć, rogiem, za oknem słychać było bardzo konkretną manifestację. Propalestyńską demonstrację. Relacje z tego, co działo się podczas wizyty prezydenta możecie już śledzić na naszym portalu informacyjnym don 24com Prezydent Joe Biden przyleciał do Chicago, aby zebrać kolejne pieniądze na swoją kampanię. To jest tak, jeżeli ktoś chce organizować zbiórkę w ramach kampanii wyborczej, jeżeli planuje zebrać 100 tysięcy, może liczyć na Jakiegoś lidera partii demokratycznej. Jeżeli chce zebrać 250 tysięcy, może liczyć na to, że przyjedzie pierwsza dama. Jeżeli planuje zebrać 500 tysięcy, wówczas gwarancją jest Kamala Harris jako główny gość. A jeżeli gospodarze planują zabrać powyżej 500 tysięcy, no to już mówimy o kwocie 1,5 miliona jest obecny jako gość prezydent Joe Biden. I właśnie taką zbiórkę ogłosili ci, którzy popierają Partię Demokratyczną prezydenta Joe Bidena, ale tak naprawdę wcześniej popierali Baracka Obama. W związku z tym, że planowali zabrać dwa 2,5 miliona, no to głównym gościem był prezydent Joe Biden. Stąd w centrum miasta, w pięknym miejscu historycznym Palmer House, to jest taki hotel historyczny, tutaj zresztą w swoją główną siedzibę. W 92 roku podczas prawyborów i no, no, historycznego superwtorku miał Bill, Bill Clinton, kiedy wygrywał właśnie z tej pozycji, z tego miejsca historycznego, ale i do tego hotelu również po pieniądze, po zbiórkę wracała Hillary Clinton w 2013. Teraz e, organizatorzy zapraszają prezydenta. Zebrano 2,5 miliona. Natomiast za e, oknem słychać było głośne e, manifestacje propalestyńskie. Zresztą e, tych manifestacji jest znacznie więcej e, w Chicago, Raz e, po raz oprócz miasteczek studenckich, e, które zostały zlikwidowane, a także i w Chicago i w okolicy e, propalestyńskie manifestacje e, są regularnie organizowane. Przynajmniej e, kilkaset osób bierze że udział w każdym takim spotkaniu. Natomiast my świętowaliśmy bardzo uroczyście Dzień i Polonii, i Polaków, i Dzień Flagi, no i oczywiście Dzień Uchwalenia Konstytucji 3 maja, czyli mówimy o 133 Paradzie. Byli goście z Polski, byli politycy, byli zaprzyjaźnieni także z Polonią różnego rodzaju osoby. Byli posłowie, Michał Kobosko, był Tomasz Kostuś, był minister Antoni Macierewicz, była Bożena Żelazkowska z Ministerstwa Kultury, byli przedstawiciele burmistrza miasta Chicago i władz stanowych. Generalnie, powiem Państwu szczerze, że to była jedna z najpiękniejszych Parad Biało-Czerwonych. Wielka, potężna manifestacja i polskości i tak naprawdę na zewnątrz ważne, aby nas widzieli, ale także jest to ważne dla nas, dla Polaków tu w Chicago, abyśmy tak że trzymali się razem jako wielka Polska rodzina i było dużo entuzjazmu, dużo radości, dużo uśmiechu. Nasza parada przechodzi już teraz do historii, jako jedna z najwspanialszych. Natomiast druga parada, która miała odbyć się w mieście Chicago, meksykańska, została odwołana ze względu na walki gangów i strzelaniny. Tak więc Polacy górą w mieście Chicago. Specjalnie dla magazynu Ponad Oceanami z Chicago Sławomir Budzik. Radio Deon. Bardzo serdecznie dziękuję za jak zawsze ciekawą korespondencję. A my teraz, drodzy Państwo, prosto z Chicago przenosimy się już, no właśnie, ciekawe gdzie, tym razem. Tym razem przenosimy się już do ojca Pawła Kosińskiego. Ponad Oceana. Witam. Witam bardzo serdecznie wszystkich naszych słuchaczy. Dzisiaj chcę powiedzieć o tym, że sędzia Sądu Najwyższego w Nowym Jorku orzekł, że referendum mające na celu zapisanie prawa do aborcji w Konstytucji stanu nie może pojawić się na karcie do głosowania w listopadzie, kiedy będą wybory powszechne, ponieważ stan nie przestrzegał właściwej procedury, ale stan planuje odwołać się od tej decyzji. Proponowana poprawka równe prawa ustanawiałaby szerokie prawa do reprodukcyjnej opieki zdrowotnej. Poprzez zakaz dyskryminacji opartej na ciąży, wynikach ciąży oraz reprodukcyjnej opiece zdrowotnej i autonomii. Chociaż w tekście unikano użycia słowa aborcja, propozycja ta była powszechnie postrzegana jako konstytucyjna ochrona dostępu kobiet do aborcji. We wtorkowym orzeczeniu sędzia Daniel Doyle. Nakazał usunięcie referendum z karty do głosowania 5 listopada, ponieważ ustawodawcy nie zastosowali się do procedury określonej w konstytucji stanowej. Zgodnie z konstytucją stanu Nowy Jork, ustawodawcy muszą przedłożyć proponowane poprawki prokuratorowi generalnemu do przeglądu, zanim będą mogli przyjąć odpowiedni język. Słownictwo. Prokurator generalny musi odpowiedzieć w ciągu 20 dni od złożenia wniosku, a jeśli prokurator generalny nie odpowie w tym czasie, ustawodawcy mogą kontynuować bez udziału tego urzędnika. Mimo, że ustawodawcy skierowali język do prokuratora generalnego, ustawodawcy głosowali nad referendum tego samego dnia, w którym skierowali go do prokuratora generalnego. Nie otrzymali odpowiedzi ani nie czekali 20 dni. Zgodnie z orzeczeniem sędziego, Głosowanie to stanowiło naruszenie konstytucji stanu Nowy Jork, ponieważ ominęło właściwą procedurę. Konstytucja jest najwyższą wolą narodu, tak powiedział Doyle w swoim orzeczeniu. Ten sąd nie może zaakceptować działań podjętych przez ustawodawcę w odstępstwie od wyrażonej woli narodu, kontynuował Doyle. Głosowanie ustawodawcy przed otrzymaniem opinii prokuratora generalnego Udaremniło proces deliberacji zamierzony przez ludzi w Konstytucji Stanowej. Nowojorska prokurator generalna Leticia James powiedziała w poście na platformie X, że zamierza odwołać się od orzeczenia. Dla magazynu ponad ocenami ze studia Radio Deon w Chicago, ojciec Paweł Kosiński. I drodzy Państwo, teraz z Chicago błyskawicznie przenosimy się już prosto do Londynu. Tam czeka współgospodarz studia Londyn, Aleks Sławiński. Ponad oceanę. Witam Jaśmino, witam Sławku, witam wszystkich słuchaczy po wszystkich stronach oceanu. Słyszę, że w Warszawie i w Ameryce jest piękna pogoda, tak samo i tutaj w Londynie, ale okazuje się, że nie wszystko jest takie piękne. Jak wspominała Ewa Oczuk z Florydy, jak i Sławek Budzik z Chicago, tam odbywają się wielkie protesty antyizraelskie i również konferencje związane z obroną praw studentów, chociażby. W kampusach, którzy pochodzą właśnie z żydowskich korzeni. Tutaj w Wielkiej Brytanii dzisiaj akurat rektorzy wiodących uniwersytetów brytyjskich spotykają się, żeby przedyskutować właśnie problem ochrony i bezpieczeństwa studentów żydowskiego pochodzenia. Od rozpoczęcia konfliktu w Gazie widzimy całą falę w Wielkiej Brytanii tutaj anty, antyizraelskich wystąpień. Premier Rysi Sunak, jak i minister edukacji oraz minister bezpieczeństwa mają. Właśnie dzisiaj mówić o wprowadzeniu zero tolerance, czyli żadnej tolerancji w stosunku do antysemickich wystąpień. Ale jeżeli chodzi o sprawy takie około rządowe czy około finansowe, Bank of England dzisiaj właśnie ponownie wstrzymał ratę kredytów na poziomie 5,25%. Co to oznacza? To znaczy, że nawet kiedy spada nam w tym momencie inflacja, Ilość no, pieniędzy, którą będziemy musieli płacić, jest cały czas taka sama za kredyty. Siedmiu członków komisji głosowało za zatrzymaniem poziomu procentów, poziomu. O procentach będziemy mówili być może później, jeżeli chodzi o niektórych polskich ministrów, ale dwoje zgłosowało za obniżeniem właśnie stopy procentowej, co to oznacza? Ponieważ w tym momencie akurat dopiero w przyszłym roku planowana jest troszeczkę większa, większy wzrost naszego PKB i naszego rozwoju gospodarczego, jeszcze na razie trzymamy rękę na pulsie i patrzymy, jak to będzie wyglądało. Tymczasem jeżeli chodzi o trzymanie. Jakiejkolwiek ręki, na czymkolwiek. Niestety nie możemy się pochwalić za mocno, jeżeli chodzi o wstrzymywanie lotów z Wielkiej Brytanii. Okazuje się, że całkiem niedawno mieliśmy ogromną awarię systemów elektronicznych na bramkach, na lotniskach w Wielkiej Brytanii. Mnóstwo pasażerów z Anglii i Szkocji utknęło po prostu. Największymi lotniskami, które zostały właśnie przez to afektowane, to był oczywiście londyński Heathrow, ale również Manchester, Southampton, Bristol. Widzę, że również i w Szkocji, Wydęburgu, Glasgow i Aberdeen. Bramki, które miały skanować. Paszporty po prostu nie działały, przez co wielu, wielu pasażerów utknęło. Sławomir Budzik mówił o wielkiej paradzie w Chicago. Okazuje się, że my tutaj w Wielkiej Brytanii również mamy co roku Polish Heritage Days na początku maja. Polskie wielkie święto naszej historii i w tym roku również ono się odbywa. Ja zapraszam do słuchania naszej audycji w niedzielę już od godziny dziewiątej, gdzie będziemy więcej o tym mówili. Do usłyszenia mówi wam Aleks Sławiński. Spotykamy się znowu za tydzień. Bardzo serdecznie dziękuję. To Aleks Sławiński, a teraz czas na informacje z Polski. Jakub Duszak. Ponad oceanat. Dzień dobry. Afera szpiegowska zdaje się być głównym tematem rozpalającym polską debatę publiczną. Sędzia szpieg Tomasz Szmyt uciekł nie wiadomo jaki kiedy, a przynajmniej nie wie tego Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego na Białoruś. Tam poprosił o azyl polityczny, publicznie podpisał podanie o zwolnienie ze służby w warszawskim sądzie administracyjnym i wezwał polskie władze do odnowienia dialogu z Białorusią i Rosją. W Polsce eksplodował festiwal oskarżeń politycznych. Obydwie strony prześcigają się w prezentowaniu przykładów specjalnego traktowania sędziego szpieg za czasów rządów jednej czy drugiej strony, co na chłopski rozum może wskazywać na jego niezwykłą zawodową skuteczność. Mowa oczywiście o zawodzie szpiega. Jak doniósł dziś Dziennik Gazeta Prawna, donoszenie białoruskiej bezpiece jest modne nie tylko wśród kasty sędziowskiej, ale też wśród zwykłych obywateli. Chodzi o skakowaną przez opozycyjnych cyberpartyzantów bazę danych KGB, gdzie doszukano się na przykład donosu niejakiej Agnieszki I, która informuje o współpasażerach autobusu planujących przekazania Amerykanom informacji o Białorusi. Jak twierdzi lubi ten kraj i nie chce, by ktokolwiek mu zaszkodził. Jest też donos na dyrektora współpracującej z, Białorus, z Białorusią polskiej firmy, który miał w gabinecie karykaturę Aleksandra Łukaszenki i opozycyjną symbolikę. W związku z tym wszystkim premier Donald Tusk wpadł na jakże autorski pomysł powołania komisji śledczej do spraw badania wpływów rosyjskich w Polsce. Dokładnie takiej, takiej samej, jaką odwołał w zeszłym roku po powołaniu jej przez PIS. Ówcześnie działająca komisja wydała szereg rekomendacji co do wyeliminowania. Z życia publicznego w związku z podejrzeniami o współpracę z rosyjskim wywiadem niektórych osób, w tym samego obecnego premiera, czy też koordynatora służb specjalnych Tomasza Siemoniaka. Jakie rekomendacje wydane o komisja, jeśli powstanie, można zgadywać? Dla Ponad oceanami Jakub Duszak, Radio Wnet. Bardzo serdecznie dziękuję. To Jakub Duszak i afera polityczna, afera szpiegowska bardzo poważna, która zagraża bezpieczeństwu państwa polskiego, ale równie poważna jest sytuacja rolników na jutro szykowany jest tutaj u nas. Kolejny strajk, strajk nie tylko oczywiście rolników, tymczasem teraz na ulicy wiejskiej w Sejmie grupa rolników ze Związku Rolniczego Orka rozpoczęła okupację Sejmu. Rolnicy żądają spotkania z premierem Donaldem Tuskiem. Wczoraj rozmawialiśmy z Emilem Mieczajem z Solidarności Rolniczej, a także z rolnikami, którzy tutaj u nas w, w studio przyszli właśnie też prosto z Sejmu, z ulicy wiejskiej. Wczoraj udało się zamienić dosłownie dwa zdania z premierem Donaldem Tuskiem, ale również nie znalazł on czasu dla, dla rolników. Spieszył się, spieszył się na rozmowę, na obiad z kimś. Natomiast rolnicy, którzy dzisiaj okupują Sejm, chcą rozmawiać o Zielonym Ładzie i także żądają spotkania właśnie z premierem. Donaldem Tuskiem mamy już odpowiedź resortu rolnictwa, który przekazał, że Czesław Siekierski minister e, rolnictwa obserwuje sytuację, z kolei wiceminister Michał Kołodziejczak. Przekazał, że okupacja jest, i tutaj cytat, niszczeniem wizerunku rolnika, tak powiedział e, polskiej agencji prasowej. Nie wiem, komu na tym zależy. Oni robią orkę, ale na wizerunku polskich rolników. To ciekawe, że takie słowa padły z ust e, Michała Kołodziejczaka, chociaż e, może nie powinny no to nikogo, nikogo, dziwić mamy także zresztą wiceminister rolnictwa był pytany o to, czy jest gotów na spotkanie z okupującymi sejm rolnikami. Odpowiedział on twierdząco, jednak dodał, że rozmowa powinna odbywać się w resorcie rolnictwa, a nie w okupowanym, w okupowanym sejmie, a zapytany o to, czy czuje się zdrajcą, bo... Takie konkretnie słowa padły pod, pod jego. Zostały, zostały do niego skierowane z ust rolników. Odpowiedział: Mogę jedynie ich pożałować. Dodał, że jeśli rolnicy naprawdę chcą rozmawiać, to nie powinni domagać się spotkania z premierem, a pojawić się w Ministerstwie Rolnictwa. To jest miejsce do rozmów. Podkreślił: Ciekawe, czy jest taka refleksja, że skoro nie chcą rolnicy z nim jednak rozmawiać, to gdzieś może coś tu poszło nie tak. No, to już pozostawimy otwarty. O to zapytamy jutro rolników, którzy przyjdą, bo to tutaj pod siedzibą Radia Wnet na Placu Zamkowym e, będą się licznie gromadzić i stąd też rozpocznie się cały marsz i jutro już zapraszamy na program specjalny od godziny 10. My także będziemy relacjonować Państwu to, co dzieje się i pod balkonem Radia Wnet, czyli będziemy w tłumie, oddamy głos e, myślę, że też słuchaczom Radia Wnet, bo licznie jesteśmy słuchani właśnie w grupie rolników. Warto być razem z nami. Pojawi się także były minister rolnictwa Gabriel Janowski, Jan Krzysztof Ardanowski, doradca prezydenta Andrzeja Dudy do spraw rolniczych, także były minister rolnictwa i wielu innych gości. Ja już teraz podziękuję Andrzejowi Karasiowi, który wydał audycję Ponad Oceanami. Janek Langa zrealizował program. Ja nazywam się Jaśmina Nowak. Dziękuję całej ekipie ze Stanów Zjednoczonych. Przypominam całej Polonii i wszystkim, którzy słuchają nas poza granicami granicami Polski, o tym, że warto wspierać Radio Wnet, patronite.pl Kośnik Radio net, szczególnie, że teraz zbliża się taki wyjątkowy moment, 15. urodziny Radia Wnet. Możecie podarować nam Państwo e, po prostu to, że będziemy kontynuować nasze dzieło, naszą przygodę, którą zresztą e, robimy i w którą zabieramy także Państwa. 15.57 to była audycja Ponad Oceanami. Ponad oceanami. Magazyn publicystyczno-informacyjny na antenie Radia Wnet w Polsce i Radia Deon w Stanach Zjednoczonych. Ponad oceanami. Nasi korespondenci po dwóch stronach świata informują i analizują aktualne wydarzenia. Ponad oceanami. W każdy czwartek o 15.30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białym Stoku, A o 8.30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin. Na 10.80 AM. Oraz na Florydzie w Tempe, Sarasocie i Clearwater Beach. Na 3.9 FM oraz 15.20 AM ponad oceanami.